Z tej strony ja, Chińska Imbirka, i dzisiaj będziemy nagrywać kolejny odcinek Stoka, Stoka World. Yy, te, moja koleżanka będzie robić domek, a ja będę za nią mówić. Zaczynajmy. Więc najpierw będziemy robić łóżko dziecięce. <laughs> Pokój chyba jakiegoś dziecka, bo tam będzie łóżko. Teraz jakieś, nie wiem, półka, szafka, nie wiem. O, takie drewno. Yy, teraz, yy, nie wiem, jakieś kolejne krzesełko. Jakiś taboret. Szafa. <laughs> Szafa teraz będzie. Yy, jakaś taka w łapki. Jednak nie, a jednak tak. Jednak tak. Jednak nie. <laughs> Tam zostanie. Dajmy jakąś inną szafę. Może być telewizor. Tak, telewizor będziemy dawać. Yy, taki będzie git. O, idealnie wpasowywuje się tutaj. Może jakiś dywan byśmy dali, ale nie, tak, nie. Tak, będziemy dawać <laughs> dywan. Yy, w takie, w chmurkę taką. Tak idealnie tam pasuje, oczywiście. Yy, teraz jakiś inny dywanik też dajemy i też szafę. Tak, szafa, jakoś jednak toaletka. E, <laughs> pod toaletkę jakiś dywanik, kolejna, dobrze. <laughs> E, jednak dywaniku tak, jednak szafkę nie, jednak wszystko usuwamy. Wszystko usuwamy, oprócz łóżka i szafy. Dajemy łóżko, drugie łóżko, tak. I <laughs> teraz dajemy jakieś drewno. I kolejne drewno. I telewizor. E, może jakąś, nie wiem, dywan. Dywan i lampę. I jakiegoś kwiatka. Chyba się nie zmieści. Jednak tak, nie. Yy, teraz dajemy dywan chmurkę. Yy, teraz może kwiatka. Takiego pal- taką palmę. Będzie taki przedpokój. Albo pokój, dobra, nieważne. Teraz kolejne kwiatki dajmy. Starca Rowleya i Monsterę. Ym, Teraz będziemy dawać, tej nazwy kwiatków nie znam. Chyba bluszcz. Dwa bluszcz. Paprotka jednak. I dajemy bluszcz. I jeszcze jakiegoś kwiatka. Paprotka jednak. Idealnie. Pokój kwiatów. Świetnie. <laughs> Teraz dajemy jakiś stół. O, taki stół będziemy teraz dawać. O, takie. I teraz będziemy dawać yy, krzesło. Jakąś takie, takie jakieś w kolorze białym. Kolejne krzesło w kolorze białym. I może jeszcze dywan. Mm, taki jakiś taki może chmurkę. Oczywiście ekipa wlatuje. <laughs> Jak w pierwszym odcinku. Dobra. Ym, dajemy teraz jakieś takie stanowiska. Stół do szycia. I no. I teraz fotel, krzesło. Jednak. <laughs> Yy, dobra, tak jest git. Jedno stanowisko, jednak nie będzie stanowisko do szycia. Będzie za to kanapa. Lepiej leniuchować niż szyć. Tak. Fotel jednak. Dwa fotele. Jednak jeden. Yy, jednak chmurka odpada z ekipy. Nie, jednak nie. Jednak fotele odpad, jednak zostają. Fotele. Yy, damy tutaj krzesło. Znaczy stół, sorry. <laughs> Nie wiem, co się dzieje. Dobra, jednak nie. Jednak przesuwamy. No nie, nie umiem dźwignąć. Aha, dobra. Aha. Nie umiem przesunąć. Rozumiem. Trudno, będzie tam. Zostaje tam jednak. Teraz... O, jednak się przesunęło. <laughs> Niech tak zostanie. Teraz będziemy robić łazienkę. Dobra, łazienkę. <laughs> Albo zmieńmy podłogę tutaj w tych pokojach i ściany. Nie? Jest. Podłoga zostaje chyba, ale nie wiem. Yy, będziemy dawać kwiatową ścianę. Tak, jest idealnie. Tak, fajnie. Kciuk w górę. Mm.
Teraz dajemy, jednak zmieniamy tą podłogę, bo ta jest zbyt emo. Taka zbyt biała, a jednak nie. Biała idealnie pasuje do tego wnętrza. <laughs> Jednak kafelki. A jednak e, to, co było. Co? Bardziej białe, ten lepsze. Róbmy dalej. Ehm, zróbmy kuchnię. Jednak sorry, łazienkę, coś mi się miesza w języku. Ehm, dajmy jakieś ściany. Ehm, teraz będziemy robić łazienkę. Od razu mówię, że filmik będzie trwał maks jedenaście minut i szesnaście sekund. Więc jak chcecie part dwa, to zostawcie pięć lajków w górę. No więc robimy yy, teraz toaletę. Jakiś złota, nie, dobra, biała jest git. Yy, nie wiem co jeszcze. Jakiś oczywiście prysznic. Nie. A, żeby nie było widać, jak ktoś robi kupę. Tak się tak prze, prześwituje, no ale ok. Jest git. Mm. Podłogę tutaj. Podłogę tutaj <laughs> robimy teraz. Teraz będziemy robić szafę. O nie, zacięły się drzwi. Robimy podłogę. O, tam się zmieści coś. <laughs> Nie spodziewałam się. No i będziemy robić yy, teraz. Dobra, będziemy robić yy, sypialnię dla rodziców. Dajmy łóżko, jakiś taboret, drewno. Yy, drugie drewno. Slashy? Dobra, nieważne. <laughs> Będziemy dawać kolejne drewno. A, taboret będziemy dawać. Znaczy stolik, sorry. Nie umiem się dogadać dzisiaj z moim językiem. Yy, jednak telewizor też będzie. Teraz może yy, słuchawki tutaj muszą zostać chyba. Nie chcą się usunąć. Teraz, <laughs> teraz będziemy robić kuchenkę. Dajmy stół. Też drewno. Jednak nie kuchnię. Będziemy dawać stół.
Upsi. <laughs> Będziemy dawać stoliczek przy oknie. Tak, i stół. Znaczy krzesło. I teraz będzie jakiś fotel. Jednak stanowisko, jednak nic. Jakiś fotel będzie. Ym, nie wiem jaki, może taki hamak. Yy, teraz ham, hamak, dobra, nieważne. Yy, teraz jakiś fotelik. Idealny do chillowania bomby. I no wygląda idealnie. Jakąś lampę by się przydało, bo jak będzie rano, to nie będzie nic widać. Będziemy jak krety. O nie. O! Udało się zdjąć te podejrzane słuchawki. Teraz będziemy y, robić ściany na jakieś kwiaty. Y, teraz będziemy robić salon. Y, jakoś o, taki trochę mały ten salon, ale mają wszędzie telewizory, więc się nikt nie dziwcie, że macie taki mały salon. Y, jakiś stół, drewno, jednak nie. Y, jeszcze, o kurde, to będzie w ogóle X X L drewno. Dobre. E, teraz kuchnia. Będziemy robić kuchnia. E, teraz lodówka też w takim samym kolorze, czyli w takim brązowawym. E, e, teraz będziemy dawać jakieś ściany. Kolory ścian i no. No i kolory ścian będziemy dawać. Dobra. Tak się prezentuje nasz dom. Dziękujemy za oglądanie.
Girls like me don't.
Będzie part dwa, ale w innym domku. Pa, pa, dziękujemy.